A więc funkcja to jest to po prostu zbiór jakichś liczb. Jedne są w grupie x-ów, drugie są w grupie y. I teraz łączymy je w pary x z y, tworząc punkty o współrzędnych. Pierwsza x-owa, druga y-owa. Nanosimy je na układ współrzędnych i mamy funkcję. Mogą być w postaci takiej tabeli, mogą być w postaci grafów, tylko pamiętajcie, że po lewej to są x-y, po prawej to są y. Pierwsza funkcja po naniesieniu na układ współrzędnych będzie wyglądać tak, a druga o w ten sposób. Bardzo ważnym jest, żeby wiedzieć, że do każdego x-a może być dołączony tylko jeden y. W sensie y może być do wielu x-ów, jak tutaj, tak? Jedynka jest i dla minus trójki, i dla minus dwójki. Ale każdy x, czyli ta grupa po lewej, może mieć tylko jeden wynik. Załóżmy, że mamy taką prostą funkcję, która przypisuje do każdego pokoju, ile osób jest w nim. No załóżmy, że mamy pokoje raz, 2, 3, 4, no i jakieś losowe ilości osób w nich. Nanosimy na układ. Tak wyglądałaby nasza funkcja, ale czy możemy te kropki połączyć linią? O, na przykład w ten sposób. Absolutnie, ta linia to też są wyniki, bo to też są punkty, tak jak te wyszczególnione, tylko jest ich tak dużo i są tak blisko siebie, że układają się w jedną ciągłą linię. Także rysując tę linię tutaj, to tak jakbyśmy powiedzieli, że tutaj też jest punkt. No i jaki byłby tu wynik? No, po pierwsze byłby to wynik dla x 1,5, czyli musielibyśmy mieć numer pokoju 1,5. A po drugie musiałoby być tu y równe 2,5, a y to była ilość osób w pokoju, czyli w pokoju musiałoby być 2,5 osoby. To nielegalne. Więc funkcja ta ograniczy się tylko do tych czterech punktów. Bardzo często funkcja opisuje jakiś wzór. No załóżmy tutaj, ile karmy dla kotów kupić. No załóżmy, że każdy kot zjada 2 kilo karmy miesięcznie. No to 2 kilo pomnożymy razy ilość kotków, czyli x. Taki wzór jak zapiszemy, to zawsze pisze się przed nim y równa się, tak? Czyli x to ilość kotków pomnożona razy 2, no 2 kilo karmy, to da nam y, czyli ile tej karmy finalnie trzeba kupić. No i załóżmy, że pan Zbyszek miał kotki, miał jednego, dwa, trzy, a potem 5 kotków. Jak już policzymy ze wzoru, ile karmy trzeba dla nich kupić, to nanosimy punkty na układ współrzędnych. Tak wyglądałby nasz wykres, ale czy połączymy te punkty linią? Na przykład taką linią, patrzcie, jak ładnie leżą w jednej linii. Absolutnie ich nie łączymy, bo tak jak mówiłem, ta linia to też są punkty i to tak jakbyśmy tutaj też dali wynik. No, ten wynik to byłoby y równe 3, czyli 3 kilo karmy. No ma to sens, ale dla jakiej ilości kotków by to było, czyli dla jakiego x-a? 1,5. Jakbyśmy przecięli kotka na pół, to by już karmy nie potrzebował, więc to bez sensu. Więc ta funkcja to też będą po prostu oddalone od siebie pojedyncze punkty. Załóżmy, że mamy teraz funkcję niezwiązaną z rzeczywistością. Ona brzmi tak. Funkcja przypisuje liczbie x liczbę dwa razy od niej większą. Czyli wzór będzie identyczny, tak? No bo x-a pomnożymy razy 2, żeby znaleźć liczbę dwa razy od niego większą, tak?
W tabeli podstawimy takie same x, wyniki też będą takie same i wykres też będzie taki sam. Tym, że w tym przypadku nie mamy konkretnej ilości kotków czy numeru pokoju, który możemy podstawić za x. Tutaj x może być wszystkim, więc wynik też może być jakikolwiek. Dlatego właśnie pisze się, że x to rzeczywiste albo y to rzeczywiste. Często też zapisują to w ten sposób. X należy do rzeczywistych albo y należy do rzeczywistych. O to w tym właśnie chodzi, że x może być wszystkim i y może być wszystkim. Nie ma żadnych ograniczeń. Dlatego w tym przypadku możemy te punkty połączyć linią. Proszę. Wynik 3 byłby realny, bo możemy podstawić za x 1,5, bo to już jest zwykła liczba, nie ilość kotków, tak? Tak samo, o proszę, dla czwórki wynik 8. To byłaby normalna sprawa. Wszystkie wyniki byłyby możliwe i ułożyłyby się tutaj w taką ciągłą linię. Odczytywanie różnych informacji z wykresu funkcji staje się o wiele prostsze, jeżeli porównasz to sobie do wykresu temperatury. Weźmy jakąś losową funkcję, jak tutaj po lewej, tak? I weźmy wykres temperatur w zależności od dni. Przeciągnąłem poziomą linię na wysokości y równego 5. Co to znaczy? To znaczy, że każdy punkt, który tutaj zaznaczę, ma y równą 5. Na przykład te trzy punkty, tak? Czyli zmieniają się tylko x-owe, ale jako że są one na tej samej wysokości, to y-owa, czyli 5 nie zmienia się. Tak? Czyli to tak jakby was spytali, w jakie dni było 5 stopni. No na przykład w drugim dniu, w 26 dniu. Albo gdyby na przykład zapytali was, kiedy było 0 stopni. No tu, w tych trzech dniach było 0 stopni. I to są właśnie miejsca zerowe funkcji. Na naszym rysunku byłby to punkt 6 i 1, czyli pierwszego dnia było 0 stopni i szóstego dnia było 0 stopni. A gdyby zapytali was, kiedy były ujemne temperatury? No tutaj, na wykresie, wszystko co jest poniżej tej poziomej linii, to byłyby ujemne temperatury, czyli od dnia 6 do 10 były ujemne temperatury. I to jest dokładnie to samo, jakby spytali was, kiedy funkcja przyjęła wartości ujemne. No tutaj, to co zaznaczyłem, od pierwszego dnia do szóstego dnia były ujemne temperatury. Czyli od x1 do x6 funkcja przyjęła wartości ujemne. Gdyby z kolei was zapytali, kiedy były dodatnie wartości temperatur, no to byście powiedzieli, no od pierwszego dnia do szóstego, potem były ujemne i potem znowu od 10 aż do końca. No z małym wyjątkiem, bo po drodze dnia 16 było 0 stopni, ale tak to były same dodatnie. To tak jakby spytali was, kiedy funkcja przyjęła wartości dodatnie. No to na naszym wykresie byłby to od x minus 5 do x1 i od x6 do 7. Wtedy były wartości dodatnie.